Za chwilę nabożeństwo żałobne. Ukochanej mamusi dużo błogosławieństwa Bożego i sił życzymy z okazji jej imienin wielkiej rzymskiej męczennicy. W Rzymie jest specjalna bazylika wybudowana ku czci świętej Anastazji. Niech Pan Jezus mamuli błogosławi. Wszystkim gratuluję, którzy wytrwali na drugim dniu postu o chlebie i wodzie. Niech Pan Bóg daje siły. Na pociechę podam fragmenty z życiorysu świętego Szymona Słupnika. Jako trzynastoletni chłopiec wstąpił do klasztoru. Dziś by Rzym te klasztory wszystkie rozwiązał, bo tam co trzeci dzień, panie Władku, jedli. Dwa dni nic. Co trzeci dzień jedli i pili. On był tak gorliwy, miał trzynaście lat, że zaczął pościć, jeść co szósty dzień. Tak zdziwiał, że go wyrzucili z klasztoru. To się na linach takim jar, jarze powiesił, że się przełożony współczuł nad nim i dzieci poszedł i go do klasztoru sprowadził. Później w Wielkim Poście kazał się zamurować na czterdzieści dni. Panie Józku, zamurować. Nie chcieli go zamurować. Więc powiedział, dodajcie siedem chlebów i dwa wiaderka wody. To się zgodzili. Ale jak odgrzebali po czterdziestu dniach ten mur, no to Szymon Słupnik, dzieci leżał, ledwo dychał na ziemi, chleby obok niego i dwa wiaderka wody nietknięte. Także to, co my dziś pościmy, to w porównaniu z Szymonem Słupnikiem, a później się tak umartwiał nasz pan Stasiu, to najpierw zbudował pustelnię, ale żeby widział niebo, to nie zbudował dachu, tylko cztery ściany. Później już się takie cuda działy, że dzieci na polu mieszkał, dwa na dwa. Nie kładł się spać. Inne miał umartwienia, że se koło szyi wiązał łańcuch, koło nogi. Jak mu się już ta druga noga z łańcuchem zofaciła, to stał na jednej nodze całymi dniami. W ogóle się nie kładł.
Później sponsorzy byli, co mu każdy fundował tego pala. No bo już jak jego świętość była tak wielka, ja do tego do te chałupki mu przychodzili bez dachu, żeby niebo widział, no to mu obcinali habit, dotykać się chcieli, nie mógł się modlić, więc wpadł na pomysł, że najpierw na palu na pięć łokci, gdzieś na dwa i pół metra. Zbudował na tym domek, ale oczywiście bez dachu, żeby niebo widział. Czyli lało po nim bez przerwy. Najdłuższego pala miał na dwadzieścia łokci, czyli na dziesięć metrów. Miał wielu naśladowców na wschodzie, no bo tam ciepli. Pojawił się naśladowca jeden we Francji, no ale że zima i zimno, to nie za długo na tym polu wytrzymał. Nasz Szymon żył, drodzy Państwo, w Syrii, więc tam jest ciepli, wytrzymał. Więc wszystkim życzę, abyście wytrzymali w tym poście wielkopostnym o chlebie i wodzie do uroczystości. Mamusia, nie oddychaj ciężko. Wiem, że ci ciężko, ale ty już z postu zwolniona i lekarstwa zażywasz. Się mama codziennie pyta, skoro ona nie pości, jak się ona do nieba dostanie? Mówię, w butach. Z butami do nieba pójdziesz. Więc trwamy, ćwiczymy się, bo przypominam, gorliwość o dom Twój mnie pożera, w maju będzie więcej już świąt Matki Bożej, to powprowadzamy te różne dodatkowe posty w przeddzień, aby Matkę Bożą czcić. Cieszę się, że tu kilku wytrzymuje i internautów pozdrawiam, którzy postanowili o chlebie i wodzie. To już drugi dzień, żeby was pocieszyć. Znam takiego pustelnika, prawie że już świętego, że nawet przez całe życie rosołu nie je na skóry, czy, czy z wołu, czy z gęsi. A jak mu już podadzą makaron, to kompotem se zalewa i też zjada. Tak żebyście byli przespokojni. Są jeszcze na tej ziemi gorliwi i święci. No my duchem troszkę już rozwodnionym, rozpuszczonym pocieszałem wczoraj jedną osobę cierpiącą w pierwszym dniu postu, że w tamtych czasach takiego jadła nie było. Tyle różnych subtelnych, pokuśnych potraw, co teraz. No ale te sześć dni, dzieci, wytrzymamy i już jest blisko Wielka Sobota.
By domowników pocieszyć, na święta już są przygotowywane gołąbki, robiony już jest bigos, z barszczem czerwonym będą krokiety, dwie potężne nogi z indyka po pięć kilogramów jedna, jakbyś tak pucnął chłopa taką nogą, to się nie podniesie. To wszystko jest powolutku przygotowywane na święta. Mamusia już wzbudziła wolitywność pieczenia ciasta, więc będzie to wszystko przygotowywane. Tydzień temu było nakupimy, ja wam dam babę, nakupimy na święta, nakupimy, pieczemy, bo mamy mąkę i mamy piece, więc pieczemy, mamusia, nie nakupimy, tylko pieczemy. Więc już będzie posiłek bezmięsny po liturgii Wigilii Wielkanocy sobotniej, także to już niedaleko, jeszcze parę nocy. Komu jest ciężko w wytrwaniu w postu, do pana Stasia po błogosławieństwo. Niektórzy podeszli, łatwiej im to wytrzymywać, także proszę sobie brać na serio to wszystko. Na drugi rok, jak się znajdą chętni, to przez czterdzieści dni pójdziemy w ślady Andrzeja Żurawka, świętego Świerada, pójdziemy do lasu, jak on pracował w lesie ciężko i codziennie jadł tylko jednego orzeszka. Mamy kłótnię na pustelni, czy to był włoski, czy laskowy. Ja się opowiadam za włoskim, bo troszkę więcej niż w laskowym, no ale to już, wy, to już forma postu, to ustalimy. To tyle moich ogłoszeń. Mamusia musi codziennie jeść jedną potrawę ciepłą w tym tygodniu. Jasno, pani Ania pilnować, krzyknąć, jakby nie chciała. Ma być zdrowa, silna. Pan Jezus chce od ciebie ma modlitwy. Postu już mniej. Bogu dzięki, że jeszcze mama apetyt masz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Za siedem dziesięć minut nasze nabożeństwo.